Claire Evans weszła na poligon NATO w wyblakłej białej koszuli i rozpuszczonych miękkich brązowych włosach. Wyglądała jak osoba, która właśnie wysiadła z niewłaściwego przystanku autobusowego. Stała z tyłu. Nikt tego nie zauważył. Aż do momentu, gdy jeden z żółtodziobów zażartował: dostawczyni się zgubiła. Kapitan Dyer zmrużył oczy i krzyknął: nazwisko? Dlaczego nie macie na liście? Nikt jednak nie wiedział, że milcząca kobieta stojąca przed nimi dowodziła kiedyś tajną jednostką Phoenix. A kiedy spod jej kołnierza wychyliły się nikłe linie stalowych skrzydeł, doświadczony trener był oszołomiony. To nie pomyłka, to znak dowódcy Phoenix. Jej buty ślizgały się po ziemi, gdy tak stała, z wywieszonymi rękami i oczami utkwionymi w miejscu tuż za ramieniem Dyera. Żółtodziób, który z niej drwił, wysoki, z krabową głową, z uśmieszkiem jak pomocnik małomiasteczkowej piłki nożnej, pochylił się do przyjaciela i mruknął: założę się, że jest tu po to, żeby posprzątać koszary. Kilku innych zachichotało, a ich głosy były zimne w chłodzie poranka. Claire nawet nie drgnęła. Po prostu przeniosła uwagę na tyle, by wyprostować ramiona, a śmiech ucichł, jakby właśnie uderzyli w niewidzialną ścianę. Dyer, ubrany w płaski mundur i oschłanny język, machnął ręką. Evans, prawda? Logistyka. Jesteś w złym miejscu. Kuchnia jest tam. Jego głos nie był okrutny, tylko zniecierpliwiony, jakby odpędzał bezpańskiego psa. Powoli skinęła głową, ale się nie poruszyła. Powietrze wydawało się cięższe, jakby wszyscy czekali, aż się cofnie i zniknie. Nie zrobiła tego. Pierwszym ćwiczeniem było sprawdzenie sprzętu, a torba Claire została wylana na oczach wszystkich. Chuda rekrutka ze sztucznym uśmiechem i dobrze przystrzyżonymi paznokciami kopnęła nogą swój stos rzeczy. Postrzępiony zeszyt, tani długopis, złożoną mapę. Czy to twój zestaw? Powiedziała na tyle głośno, że usłyszała ją cała drużyna. Napadłeś na stację benzynową, żeby zdobyć zaopatrzenie? Grupa roześmiała się, a ona podniosła zeszyt, przewracając go raz za razem, jakby to były śmieci. Nic dziwnego, że jesteś taki cichy. Nie masz nic do powiedzenia. Claire uklękła, by spakować swoje rzeczy. Jej dłonie były twarde, ale usta zacisnęły. Druga rekrutka rzuciła zeszyt na ziemię, pozwoliła mu się otworzyć, a kartki powiewały na wietrze. Kilku innych dołączyło do nich, z tą
Wzrok omiata teren. Każdy kamień, każde zagłębienie w drodze. Nikt nie widział, jak jej palce są rozciągnięte, jakby przypominały sobie ciężar karabinu.
Poranki mijają na ćwiczeniach, krótkich spotkaniach i dziesięciokilometrowym biegu przez góry. Taki bieg, który może zburzyć dumę. Nowicjusze byli zadowoleni z siebie, żartując o tym, kto skończy pierwszy. Claire tylko mocniej zawiązała sznurowadła, a jej twarz była pozbawiona wyrazu. Kiedy zabrzmiał gwizdek startowy, zaczęła biec. Nie szybko, nie wolno, tylko jednostajnie. Inni szli przodem, ich oddech był głośny, buty stukały. Znalazła się w środku grupy, niezauważona. Na trzecim kilometrze grupa zaczęła się rozpraszać. Początkujący pomocnik szedł z przodu, machał rękami i miał zarumienioną twarz. Inni dyszeli, a ich butelki z wodą brzęczały. Claire nie przyniosła wody, nie zatrzymała się, żeby poprawić buty. Po prostu poruszała się równym krokiem, jakby urodziła się na tym szlaku. Na siódmym kilometrze lider zaczął się wypalać. Pomocnik zwolnił, a jego klatka piersiowa zafalowała. Jedna osoba potyka się, przeklinając, gdy upada na ziemię. Claire mijała ich jednego po drugim. Jej oddech wciąż był miarowy, a koszula przylegała do jej pleców. Kiedy przekroczyła linię mety, zegar wskazywał, że wyprzedza drugą o trzy minuty. Stała tam, opierając ręce na biodrach. Jej skóra była zarumieniona, ale oczy miała spokojne. Inni chwiejnym krokiem dotarli do mety, dysząc, wpatrując się w siebie. Nikt nie odezwał się ani słowem. Pomocnik odwrócił wzrok, ocierając pot z czoła. Gdy rekruci odzyskali oddech, stanowczy sierżant o głosie przypominającym kamyk wezwał ich do wzięcia udziału w teście pozycyjnym. Każdy rekrut musi wyznaczyć trasę przez las, używając tylko kompasu i mapy. Claire podniosła się. Jej mapa wciąż była poplamiona po poprzednich drwinach. Chuda żółtodziobka z pogardliwym wyrazem twarzy chwyciła kompas, zanim zdążyła zacząć. Żeby zobaczyć, czy doręczycielka znajdzie drogę do domu, powiedział, wrzucając ją w kałużę błota. Cała grupa zawyła. Niektórzy klaskali, jakby to był występ. Claire schyliła się, podniosła kompas i wsunęła go do rękawa. Błoto rozpryskiwało się na jej ramię, ale nie przestała. Wyznaczyła trasę, a jej ołówek poruszał się szybko i precyzyjnie. Kiedy rozpoczął się test, dotarła do każdego
Jakbyś nigdy nie widział broni, powiedziała na tyle głośno, że usłyszała go cała sala. Co dalej, będziesz płakać, kiedy szarpie? Pozostali zachichotali, a ona schyliła się, odbijając lunetę Claire. Och, powiedziała, uśmiechając się złośliwie. Claire nie zareagowała. Podniosła lunetę, wyregulowała ją szybkimi, zręcznymi ruchami i oddała doskonały strzał w cel. W pokoju panowała cisza.
Uśmiech szczupłej debiutantki zamarł. Claire odłożyła strzelbę z ręką stabilną i wyszła. Sierżant, który prowadził musztrę, nabazgrał coś na swojej tablicy, wodząc wzrokiem za nią. Po biegu dzień się nie kończy. Następnie rekruci zostali wysłani do koszar w celu posprzątania. Claire wyjęła z kieszeni nową koszulę, szarą, równie zniszczoną jak biała. Weszła za ścianę, żeby się przebrać, ale nie dość szybko. Żółtodziobka o bystrych oczach i włosach związanych w kucyk tak ciasno, że wyglądały na bolesne, dostrzegła coś pod obojczykiem Claire. Tatuaż. Telefon kobiety został na chwilę wyciągnięty i zrobił zdjęcie, zanim Claire zdążyła podciągnąć koszulę. Co to jest? Zawołała głośno żółtodziobka tonem pełnym udawanej ciekawości. Imię twojego byłego? Serce? Baraki wybuchnęły śmiechem. Inny facet, duży i roześmiany, wtrącił. Nie, to musi być jeden z tych tatuaży motyla. Myślę, że to jest fajne. Dziewczyna z kucykiem uśmiechnęła się, trzymając w ręku telefon. Zobaczmy, tajemnicza dziewczyno, pokaż nam grafikę. Ręka Claire zatrzymała się na obroży. Podciągnęła szmatkę wyżej, ukryła tatuaż i odwróciła się do nich. Jej oczy były nieruchome, jakby patrzyła przez nie, a nie na nich. Nic, odparła głębokim, ale wyraźnym głosem. W pokoju panowała cisza. Nie dlatego, że krzyczała, ale dlatego, że w jej głosie było coś, co sprawiało, że atmosfera stawała się napięta. Dziewczyna z kucykiem otworzyła usta, a potem je zamknęła. Claire podniosła torbę i wyszła. Jej kroki były pewne, a plecy wyprostowane. Za jej plecami znów rozległ się śmiech, ale był on słabszy, już niepewny. Nikt za nią nie szedł. Późnym wieczorem, podczas przerwy w stołówce, Claire siedziała samotnie przy stoliku w rogu, a przed nią leżała filiżanka nietkniętej czarnej kawy. Grupa nowic pokoju.
Druga grupa kontynuowała, ale ich śmiech stawał się coraz bardziej niezręczny. Kiedy w końcu wstała, trzymając w ręku tacę i przeszła obok nich, papier pomocnika upadł na podłogę. Nie oglądała się za siebie. Na zewnątrz słońce chyliło się ku zachodowi, tworząc długie cienie na całej posiadłości.
Claire siedziała na ławce w pobliżu stołówki, trzymając torbę u stóp. Wyciągnęła mały nóż, nie broń, tylko narzędzie, i zaczęła czyścić brud spod paznokci. To nawyk, coś, co robi, kiedy musi pomyśleć. Kilku żółtodziobów przeszło obok, szepcząc: Jest dziwna, powiedział jeden z nich. Żadnych rozmów, żadnych protestów. Co jest z nią nie tak? Inny, szczupły facet w okularach wzruszył ramionami. Musi być tak, że jakaś nieznana osoba ma szczęście, że dostała miejsce. To nie potrwa długo. Nóż Claire nie zatrzymał się. Nie podniosła głowy, ale jej szczęka zacisnęła się na sekundę, po czym powoli wypuściła powietrze i wróciła do pracy. W ciszy wieczoru młodszy trener o imieniu Harris, starszy i małomówny, podszedł do Claire na ławce rezerwowych. Obserwował ją przez cały dzień, a jego wzrok wychwytywał szczegóły, które inni przeoczyli. Jej pewne ręce, jej niespieszne kroki. Usiadł, nie za blisko, i wyciągnął postrzępiony pamiętnik. Dzisiaj widzę, jak posługujesz się mapami, powiedział, przerzucając kartkę ze starymi szkicami. Przypomina mi to kogoś, z kim trenowałem wiele lat temu. W ten sam sposób wyznacza trasy. Pokazał jej rysunek. Mapę z precyzyjnymi liniami, łudząco podobną do jej własnej. Palec Claire zatrzymał się na nożu. Zerknęła na szkic, a potem na niego. Jej wyraz twarzy po raz pierwszy złagodniał. Musi być bardzo dobra, powiedziała Claire miękkim głosem. Harris skinął głową, zamykając pamiętnik. Zniknęła po misji. Nigdy więcej cię nie zobaczę. Nie zadawał więcej pytań. Po prostu wstał i wyszedł. Ale jego słowa nadal były wątpliwe. Tego wieczoru w sali konferencyjnej kapitan Dyer przeglądał plan na następny dzień. Claire stała za nią jak zwykle ze skrzyżowanymi ramionami. Sierżant Grant, doświadczony weteran o bezwładnym chodzie i wyblakłej kamiennej twarzy, również tam był i obserwował go z boku. Przez cały dzień nie odzywał się zbyt wiele, ale jego wzrok wciąż zwracał się na Claire.
Były stabilne, ale oddech nierówny.
Znalazł niewyraźną fotografię odznaki Feniksa. Dwie pary żelaznych skrzydeł skrzyżowanych za mieczem, wygrawerowane srebrnym atramentem. Plik został zablokowany, oznaczony jako tylko do wyświetlania. Porównał najdrobniejszy szczegół, to jak atrament łapie światło. To ona. Nie ma co do tego wątpliwości. Wziął słuchawkę i zadzwonił do Dyera. Nie dotykaj jej, powiedział ściszonym głosem. Nawet nie patrz na nią w złą stronę.
Do Claire Evans, dowódczyni Phoenixa. Dyer zachichotał krótko i zwięźle. Źle na to patrzysz, Grant. Ta dziewczyna jest nikim. Grant nie kłócił się. Po prostu odłożył słuchawkę i siedział tam, wpatrując się w ekran, a ciężar tego, co właśnie zobaczył, ciążył mu na umyśle. Podczas nocnych ćwiczeń rekruci dobierają się w pary, aby ćwiczyć swoje umiejętności ukrywania się, a Claire utknęła z nowicjuszem z kucykiem, który nie może się doczekać okazji, aby zabłysnąć w ciemności. Ta kobieta celowo sabotowała drogę Claire, łamała gałęzie, aby zwrócić na siebie uwagę i szeptała fałszywe współrzędne przez radio. Zobaczymy, jak dziewczyna z tatuażem sobie z tym poradzi, syknęła, uśmiechając się, gdy latarka trenera przesunęła się w pobliżu. Zespół obwinia Claire, gdy zostają odkryci, a ich głos jest szorstki. Jest bezużyteczna, powiedziała żółtodziobka z kucykiem na tyle głośno, że trenerzy mogli ją usłyszeć. Nawet mapa nie jest w stanie za nimi nadążyć. Claire stała w świetle reflektorów. Jej twarz była spokojna, ale dłonie zacisnęły się za plecami. Nie szukała wymówek. Po prostu poprawiła słuchawki i ruszyła od nowa, perfekcyjnie prowadząc zespół przez kolejną trasę. Uśmiech żółtodzioba z kucykiem zbladł, gdy trasa Claire pokonała wszystkie przeszkody. Następnego ranka do posiadłości wjechała ciężarówka z zaopatrzeniem, a Claire miała za zadanie rozładować skrzynię wraz ze złośliwym rekrutem. Wepchnął jej w dłoń ciężkie pudełko, uśmiechając się, gdy się zachwiała. Za ciężkie, księżniczko? Powiedział na tyle głośno, że przyciągnęło tłum. Wróć i odwróć burgera! Inni się śmiali. Niektórzy naśladowali jej chwiejny chód. Ładował kolejne pudła, każde cięższe, aż zadrżały jej ręce. Claire nie upuściła beczki. Ułożyła je starannie. Twarz miała napiętą. Pot spływał jej po czole. Kiedy ciężarówka była
Pomysł, powiedziała, wywołując śmiech w pokoju. Inni poszli za nimi, wykrzykując fałszywe pytania. Jak wyczyścić pole bitwy? Czy istnieje strategia zmywania naczyń? Claire zatrzymała się, oparła dłonie o stół, wodząc wzrokiem po tłumie. Skończyła odpowiadać na swoje pytanie, poprawnie i poprawnie, a potem usiadła. Trenerka, surowa kobieta z siwymi włosami, skinęła lekko głową, a jej pióro zakreśliło nazwisko Claire na liście. Śmiech krótkowłosej debiutantki ucichł, gdy trenerka zadała jej następne pytanie, a ona odpowiedziała niezręcznie.
Następnego ranka Dyer był w złym nastroju. Bieg go zdezorientował. Wyczucie czasu przez Claire było zbyt dobre, zbyt idealne. Nie podobało mu się to, nie lubił jej. Podczas apelu wycelował w nią, która stała z tyłu w wyblakłej koszuli. Evans! Krzyknął na tyle, by wszyscy się odwrócili. Zrób krok naprzód! Podążała za nim. Jej ruchy były płynne, niepospieszne. Inni żółtodzioby poszli za nimi, niektórzy się uśmiechali, inni byli zaciekawieni. Dyer skrzyżował ręce. Mamy problem. Ten jej tatuaż. Nie wiemy, co to jest. Może to być znak gangu, może to być kod szpiega. Szept rozniósł się po tłumie. Żółtodziobka z kucykiem wyszeptała: Mówiłem ci, jest podejrzana. Dyer zmrużył oczy. Zdejmij koszulę. Udowodnij, że jesteś czysty. Atmosfera na terenie kompleksu ucichła. Niektórzy nowicjusze ruszyli się, czując się nieswojo. Chudy facet z zatroskanym uśmiechem mruknął: To jest do bani. Ale nikt się nie odezwał. Claire stała tam, a jej twarz była nieczytelna. Nie kłóciła się, nie wahała się. Sięgnęła po obrożę i ściągnęła ją w dół, tylko na tyle, by odsłonić tatuaż. Żelazne skrzydła lśniły w słońcu, a miecz był ostry i nieomylny. Srebrny atrament mieni się, jakby był żywy. Żółtodziób w pierwszym rzędzie odetchnął, zakrywając usta dłonią. To znak Feniksa, szepnęła. Te słowa rozchodziły się jak ogień. Szczęka Dyera zacisnęła się, ale nie wycofał się. To o niczym nie świadczy, odparł szorstko. Może to podróbka. Zanim Dyer zdążył kontynuować, młody radiooperator, który właśnie przekazał podstawowy klucz, wyszedł z namiotu informacyjnego z bladą twarzą. Przez cały ranek obserwował tajne kanały i coś przez nie przeszło.
Ciężaru. Bez słów, ale wyraźnie. Sierżant Grant podszedł do niego, ciężko stąpając butami po ziemi. Nie spojrzał na Diery. Spojrzał na Claire i stał z powagą, unosząc ręce w geście powitania. Komandor Claire Evans, powiedział stanowczym głosem. Przepraszam za opóźnienie. Nowicjusze byli oszołomieni. Telefon nowicjuszki wyślizgnął się jej z ręki i upadł na ziemię. Claire spojrzała na Diera, nie ze złością, nie ze zwycięstwem, tylko ze spokojem, jakby czekała na tę chwilę i nie była zaskoczona, gdy ona nadeszła. Pozwoliła, by obroża opadła z powrotem na swoje miejsce i cofnęła się o krok. Jej ręce znów zwisały. W bloku panowała cisza. Bolesna cisza. Dyer jeszcze nie skończył. Nie mógł tego zignorować. Jego twarz była teraz zarumieniona, a głos napięty.
Myślisz, że jesteś Feniksem? Powiedział, prawie wypluwając te słowa. Dobrze, udowodnij to. Odwrócił się do grupy i wybrał trzech debiutantów, rozgrywającego, chudego faceta w okularach i barczystą kobietę, która była cicha, ale zwinna w biegu. Ćwiczenia survivalowe, warunki praktyczne. Wyruszyliście na nią we trójkę. Przyprowadź ją z powrotem. Rekruci pokiwali głowami, a na ich twarzach malowała się mieszanina zmartwienia i podekscytowania. Claire nie zareagowała. Powiedziała tylko, niczego nie deklaruję. Po prostu działam. Jej głos był cichy, ale rozbrzmiewał daleko. Podniosła torbę, sprawdziła nóż i ruszyła w stronę lasu. Ćwiczenie było druzgocące. Dwadzieścia minut czania się w dżungli, z rekrutami wyposażonymi w sprzęt treningowy i radiostacje. Są dobrzy, wyszkoleni do poruszania się jako jednostka. Ale Claire była kimś innym. Nie uciekała, nie chowała się. Poruszała się jak duch. Jej kroki były ciche. Jej wzrok wychwytywał każdą złamaną gałąź, każde zadrapanie na ziemi. Kiedy pomocnik się zbliżył, była już za nim. Jednym ruchem odebrała mu broń. Jej ręce były szybkie i precyzyjne, a jego nadgarstki związała jego własnym paskiem. Chudy facet jest następny. Spadła z drzewa, wbijając mu nóż w szyję, zanim zdążył mrugnąć. Kobieta została najdłużej, ale Claire zaskoczyła ją przy strumieniu, zostawiając przywiązaną do drzewa. Kiedy było już po wszystkim, Claire wróciła do posiadłości, a flaga z odznaką Feniksa była wepchnięta do plecaka każdego nowicjusza. Nie odezwała się ani słowa.
Zawołał jeden z nich. Albo leżeć spokojnie na swoim miejscu. Claire powoli wstała, otarła rękawy, a jej twarz była bez wyrazu. Nie walczyła. Zamiast tego przeszła do następnego ćwiczenia, mijając go przez kilka sekund, a jej ruchy były tak płynne, że nie zauważył, że nadchodzi. Trener odgwizdał pogotowie jej głową. Twarz chudego żółtodzioba pokryła się rumieńcem, a w kręgu zapadła cisza. Rekruci cofnęli się chwiejnym krokiem, posiniaczeni i milczący. Pomocnik nie odważył się nikomu spojrzeć w oczy. Chudy facet cały czas pocierał nadgarstki, mamrocząc pod nosem, że porusza się zbyt szybko. Kobieta tylko potrząsnęła głową, jakby zobaczyła coś niewytłumaczalnego. Dyer stał tam z zaciśniętymi dłońmi i twarzą jak maskę. Pozostali rekruci szeptali teraz coś ze sobą. Ona nie jest po prostu dobra, powiedziała jedna z osób. Ona jest kimś innym. Żółtodziobka była blada w kucyku, a jej telefon wciąż leżał na ziemi, gdzie go upuściła.
Nikt się już nie śmiał. Nikt się z niej nie śmiał. Claire stała na skraju bloku, ponownie wycierając nóż, a jej twarz była spokojna, jak zawsze. Następnego ranka, w ciszy, oficer logistyki porządkował akta personalne, kiedy natknął się na zapieczętowaną kopertę z wyblakłą pieczęcią Phoenix. Zaciekawiona otworzyła je, odsłaniając zdjęcie młodszej Claire w trakcie misji, z jej tatuażem odsłoniętym pod rozdartym rękawem. Raport załącza szczegóły operacji Phoenix, zredagowane, ale jasne. Claire sama uratowała cały oddział. Policjantka odetchnęła, rozlała kawę i pobiegła do Granta. Zerknął na nią i skinął głową. Dlatego ona tu jest, powiedział. Nie na trening. Przewodzić. Do południa rozeszły się pogłoski o dossier, a rekruci, którzy z niej drwili, teraz unikali jej spojrzenia. Ich arogancja zniknęła. Podczas treningu medycznego późnym popołudniem Claire miała za zadanie zademonstrować pierwszą pomoc na miejscu zdarzenia. Kiedy bandażowała manekina precyzyjnymi, sprawnymi rękami, rekrut z ciężarówki z zaopatrzeniem parsknął głośno. Co to jest? A teraz pobawić się w grę pielęgniarki? Zawołał głośno, wywołując chichot. Wyrwał kawałek taśmy z jej zestawu i owinął go niechlujnie wokół swojego ramienia, naśladując jej ruchy w drwiącym tańcu. Słuchaj, ja też jestem boh.
Wszyscy odwrócili głowy, gdy na polu wylądował ciężki helikopter. Kurz unosił się na oślep i wyszedł oficer ministerstwa z rozpłaszczonym mundurem, z zapieczętowaną kopertą w ręku. Nie spojrzał na diery, nie patrzył na żółtodziobów. Poszedł prosto do Claire i przeczytał na głos czystym głosem. Claire Evans. Niniejszym przywrócona na stanowisko dowódcy pola bitwy Feniks pod naczelnym dowództwem.
Te słowa spadły jak trzęsienie ziemi. Żółtodzioby ustawiły się w szeregu, ich saluty były jednoznaczne, a na ich twarzach malowała się mieszanina zdumienia i zażenowania. Ramiona Dyera opadły, ale nie kłócił się. Nie mógł. Policjant podał Claire kopertę, a ona wzięła ją z nieruchomymi palcami. Odwróciła się i ruszyła w stronę helikoptera z torbą przewieszoną przez ramię. Tuż przed wejściem na pokład samolotu młoda rekrutka, która z trudem łapała oddech na widok tatuażu, przedarła się przez kolejkę i podbiegła. Wyciągnęła małą naszywkę ręcznie wyhaftowaną w kształcie skrzydeł Feniksa. Zrobiłam to dla ciebie, powiedziała drżącym głosem. Przepraszam za wszystko.
Claire przerwała. Jej oczy złagodniały. Wzięła plaster, wepchnęła go do kieszeni i skinęła głową. To nie jest przebaczenie, ale to wystarczy. Rekrutka cofnęła się, a łzy napłynęły jej do oczu, gdy Claire wsiadła do helikoptera. Ten gest rozszedł się po całym kompleksie. Fala milczącego szacunku, jakiego nigdy wcześniej nie było. Konsekwencje miały miejsce po cichu, ale naprawdę. Dyer został przeniesiony tej samej nocy, bez żadnego wyjaśnienia, bez żadnej apelacji. Zdjęcie tatuażu Claire zrobionego przez nowicjusza w kucyk wyciekło do sieci, a nad ranem jej media społecznościowe zostały zalane krytycznymi komentarzami. Sponsorzy rozwiązali z nią kontrakt, a jej posada trenerska została anulowana. Pomocnik został wysłany do pracy przy biurku. Jego marzenie o pracy na boisku zniknęło. Chudy facet poddał się, mówiąc, że nie nadąży za kimś takim jak ona. Barczysta kobieta została, ale zaczęła trenować ciężej, a jej wzrok zawsze szukał sylwetki Claire. Dom rozbrzmiewał opowieściami, z których każda stawała się coraz bardziej haftowana, ale Claire zniknęła. Nie musiała zostawać. Nie musiała niczego udowadniać. Kilka dni później, w małym biurze z dala od gór, sierżant Grant siedział samotnie, wpatrując się w starą fotografię. Była to
Jej milczenie było większe niż jakiekolwiek słowa. Jej obecność była cięższa niż jakikolwiek tytuł. Ludzie, którzy ją wyśmiewali, ludzie, którzy w nią wątpili, oni będą nosić ten wstyd na zawsze. A ci, którzy ją widzieli, naprawdę ją widzieli, nigdy jej nie zapomną. Jej prawda nie leży w tym, co mówi. Leży w tym, co robiła, w sposobie, w jaki się poruszała, w sposobie, w jaki dźwigała ciężar swojej istoty, nigdy nie upadając. Weszła do helikoptera, a śmigła zaryczały. Kurz opadł i w kompleksie znów zapadła cisza, ale to już nie to samo, nigdy. Nie można zapomnieć o kobiecie takiej jak Claire Evans. Nie możesz zapomnieć, jak to jest mylić się co do kogoś i pozwolić, aby prawda spojrzała ci prosto w twarz.